No dobrze, Maciuś, zaprosiłem cię dzisiaj do jazdy taką wyjątkową furą.
Wyjątkową furmanką.
E, nie jest to tym razem włoskie auto. Ani amerykańskie.
Ale skośnookie.
To z jakiego kraju jest skośnookie?
Z Wietnamu.
Nie znam wietnamskiej motoryzacji.
Z Chin?
Tą trochę znam, ale nie. Ten nie jest chiński.
Podobno japoński.
A jest jeszcze Korea.
A Korea.
I no widzisz, a to jest co? Nie Korea. Rozpoznajesz wewnątrz, co to jest?
Paskudne.
Czyli?
Czyli Suzuki. Nie, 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 nie.
Paskudny nie jest, no nie mów. Nie jest paskudny.
Paskudny, paskudny nie jest.
Nie ma tu może szaleństwa, finezji Fiata Pandy nawet w środku, czy pięćsetki, to, to już w ogóle nie ma.
Z tą finezją Fiata Pandy lekko przesadziłeś.
Myślę, że mimo wszystko jest finezja w Fiacie Panda wewnątrz. I z zewnątrz również jest trochę finezji. A, a tutaj jest tak bardzo yy, skromnie, prosto, z malutką nutką finezji, którą później pokażemy na statykach, jak się zatrzymamy.
Będziesz chciał pokazać nutkę?
Nutę ci pokażę wtedy, tak. Yy, jest dobrze.
Proszę pana, jeżeli, jeżeli chodzi o pojazdy Suzuki, to ja bardzo mile wspominam G S pięćset pięćdziesiąt T.
To jest motocykl chyba.
Taki kiedyś miałem. G S pięćset pięćdziesiąt T.
Yy, rzadki.
Rzadki, fajny motor, pięćset pięćdziesiąt silnik.
Żeby nie powiedzieć sraczka.
Taki wiesz, półczoperek, czterocylindrowy silnik rzędowy, soft chopper, ale fajny motor bardzo.
No. To jest tak zwany soft chopper. Tak. Czy motocykl.
Motocykl, łosiu. <laughs> Przepraszam, ty musisz mnie poprawiać.
No muszę. Ale czy my jesteśmy w motocyklach, czy w samochodach?
Eee, samochody Suzuki.
No, no właśnie. W palecie Suzuki są dwa bardzo fajne samochody.
Jakie?
Jeden to jest Suzuki Jimny.
Jimny, Jimny super.
Świetne auto.
Vitara nie, ale Jimny super.
Yy, kradnie serca, nie wiem jak jeździ, nie jeździłem, ludzie chwalą. Yy, następna fura to jest ta, którą jedziemy. Czyli Suzuki... Jak on się nazywa?
Ja właśnie nie ma, jak się nazywa. Wsiadłem i nie, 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 nie spojrzałem na znaczek.
Czekaj, czekaj, jak on się nazywa? Suzuki... Ja pieprzę.
A, że ja nie wiem, bo ja wsiadłem z tyłu, a ty nie wiesz jego właściciel?
Suzuki, Suzuki, Suzuki...
Tu mija czas, to my się zastanawiamy, cięcie.
Chciałem.
Czekaj, wyłącz.
Byłem, sprawdziłem, proszę pana, Ignis.
O, Ignis, to jest Suzuki Ignis, tak jest, tak, bardzo dobrze. Widzisz tą przestrzeń dużą?
Nie denerwuj mnie.
No właśnie, mnie też zdenerwowało, że mały samochód, a większy w środku niż na zewnątrz.
Ale ja stoję daleko za autem.
No pa, patrz jak daleko. Ja pierniczę, zawsze musi walnąć tymi drzwiami jak w stodole karwa. I to jest następny samochód, uważam, który mm, bardzo dobrze wygląda, bardzo fajnie jeździ, jest, y, nawiązuje do takich retro y, Japończyków z lat siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Y, nawet ma takie tutaj przetłoczenia nawiązujące do Suzuki, którego nie pamiętam, ale go pokażemy, jak sobie przypomnimy, jak się nazywał.
Jak sobie przypomnimy,
To był taki chyba dwucylindrówka z silnikiem z tyłu, kupetka trzydrzwiowa czy dwudrzwiowa.
Suzuki?
Suzuki z takimi przetłoczeniami w stylu Adidas.
Nie pamiętam takiego pojazdu.
Maciek, bo ty interesowałeś się wyłącznie Ameryką, człowieku.
Ameryką.
Co ty, o, o czym ty rozmawiasz?
Ale nie, to trochę, eu, trochę eurową też. Na przykład kochałem model Ford Capri.
Czy my rozmawiamy o Fordzie Capri?
Ale rozmawiam o samochodach, a nie...
Rozmawiamy o tym, czym jedziemy.
nie a, a to jest, proszę pana, lepsze niż mikser trochę.
To, to jest super samochód.
To jest sprzęt gospodarstwa domowego.
Powiem ci, okej, ja, ja polubiłem małe samochody. Zawsze lubiłem małe samochody.
Małe samochody, okej.
Yy, moim marzeniem są ta, takie hot hatche, to uważam, to jest, to jest coś, co yy, jest optymalne dla mnie.
Takie wiesz...
Czyli jakiś Abarcik pięćset.
Czyli jesteś, go, jesteś gościem, który kocha Golfa G T I.
Przemilczmy to myśl, milczeniem, dobrze?
Minuta ciszy.
Minuta ciszy. Yy, pewnie jest dobry, no. Tylko że finezji mu brak.
A tak. Brak finezji absolutnie, a to też specjalni goście go kochają.
No i niech tak będzie, no dobra.
Tak.
Przejdźmy znowu, wróćmy do tego Ignisa.
Do Suzuki.
Ignis, auto niby małe. Wydaje mi się na, nawet, że on jest mniejszy od poprzedniej generacji. To jest trzecia niby na generacja, trójka.
Nie, niby małe, a spore.
Jeżeli znowuż chodzi o design, to ten jest zaprojektowany super.
O tak zwany design.
Pięknie.
O, nie przesadzałbym.
Yy, yy, jeszcze raz mówię, nie, nie jest tak yy, japońsko przetłoczony jak nowe Hondy, Toyoty.
Pop, nie, inaczej poprawnie. O nie.
Nie ma tych kosmicznych, jakichś mangowych, wariackich zabaw japońskich.
Czy, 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 czysto, bo dzisiaj parę godzin sprzątałeś.
To prawda. Ten samochód też się sprawdza w turystyce, bo gdyż y, przejechałem dystans Warszawa-Berlin i z powrotem Warszawa-Bydgoszcz i z powrotem i nie męczy.
I nie, i, i nie umarłeś z nudów?
Nie męczy, można nim pojechać, przydałby się szósty bieg.
I siódmy.
Tego brakuje. Szóstego biegu brakuje, brakuje też yy, yy, jak się ten, tempomatu.
Tak, ale masz za to telewizor.
W ogóle klawe auto.
No widzisz.
Niestety muszę przyznać, że klawe. To mi się, jeśli chodzi o japońskie auto, rzadko zdarza.
Stary, ja mam to samo. Japończyki.
Nie, broń Boże. A on ma jakiś fajny charakter.
Chcę powiedzieć, że poprzednia generacja Ignisa była nawet autem rajdowym, nie wiem, czy pamiętasz.
Była, była, tak było.
Nawet w takiej chyba klasie tam junior czy coś się ścigało to u nas towarzystwo rajdowe i, i to nawet autko sobie dawało radę fajnie.
Tak. I, na, i nawet, i nawet, i nawet na, świe, na świecie to jeździło.
Ten Ignis nie zauważyłem, żeby jeździł w rajdach, a może miałby nawet potencjał. Ja go nazywam spryciarzem, daje sobie radę we wszystkim, ma klasyczny hamulec ręczny, co było widać, że można nim wykręcić bąka.
Bo je, jest sprytny. Ręczny. Tak. Nie, nie, nie żadne jakieś elektroniczne...
<laughs> No bo nie wiem nawet, jak to można by z elektronicznym zrobić.
E, e, o nie. I wiesz co? On ma jedną zaletę. Przy okazji jest ładny.
O, wreszcie to powiedziałeś, że ładny, a wcześniej tam ściemniałeś, że coś ha, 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 że może nie taki ładny.
No tak, jest po prostu. Nie! Ale to, on mi się nawet podoba. To jest awantura, że mi się podoba auto japońskie.
No to się cieszę.
Wysiadam.
No właśnie. A, a po ojcu niby powinieneś trochę tam coś, coś tam w kierunku na T.
No. Ja mu współczuję.
Oj, tam nie przesadzę. Ten nowy Yaris jest ok. Akurat tu muszę przyznać, że nowy Yaris najnowszy jest bardzo dobrze wygląda.
Czyli jest, jest, jest ładny, jest ciekawy i fajny, bo w hybrydzie.
No niech będzie, ten też jest w hybrydzie, może być w hybrydzie. No, nie, już teraz chyba tylko jest w hybrydzie, nie, nie ma takiego y, czy, czysto spalinowego.
A w, w, silnik jak z Hayabusy.
No tak, bo czterocylindrowy, rzędowy, ale
I pojemność podobna.
tysiąc dwieście tam pięćdziesiąt kilka chyba, ale to jest niespotykane we współczesnych samochodach, w których
Że, że jest silnik.
to, że jest silnik, to jest spotykane. Niespotykane jest to, że w małym aucie mamy cztery cylindry. W ogóle całe auto jest dosyć lekkie. Ma, tak jak mówiłem, nie wiem, osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt koni. W ogóle to nie jest ważne. Ważne jest to, że jeździ bardzo, bardzo, nie, bardzo sprytnie jeździ, daje radę, ma przyspieszenie, ma nawet prędkość maksymalną taką całkiem sympatyczną, powyżej stu kilometrów na godzinę, gdzie, gdzie to jest teraz już nagradzane mandatami.
Że jeździ, to jest ważne. Powyżej stu.
Ale jak to w japońskim samochodzie mamy takie zaskakujące tematy pod tytułem zero przykryweczki na silniku, nic tutaj, wszystko jest odkryte.
Wszystko takie brudne i, i, i pełne rurek.
To nie jest brudne, jest po prostu yy,
Ale w sensie, że takie pokrywy robią czyste wrażenie.
nie ukrywamy, tak, tu niczego nie ukrywamy, wszystko jest na zewnątrz.
Clean look.
Yy, druga rzecz, bardzo przyjazna, Istnieje możliwość wymiany żarówek samemu. W większości samochodów jest to niemożliwe.
To, to akurat prawda.
Tutaj nie trzeba mieć czterech przegubów w, w dłoni, żeby y, odkręcić, wymienić żarówki.
I całego warsztatu. I całego warsztatu.
Żarówki tutaj są klasyczne halogenówki, gdyż to nie jest wersja najdroższa. Obejrzeliśmy ten silnik, widzimy nic, to po prostu silnik jak silnik, cztery gary, Suzuki, klasyka, żadnych fajerwerków tutaj e, technologicznych nie ma.
Nie, nie włożyli.
Autko jest naprawdę mm, e, klawe, ale też nie ma jakichś takich niespodzianek w stylu ktoś tutaj założył mu e, pojemnik na widelec w jakimś miejscu innym niż zwykle.
Klawę. Auto bez pojemnika na widelec w ogóle nie powinno być w sprzedaży.
Nie, nie. Znaczy chodziło o pokrowiec. Proszę bardzo, wsiadamy do tyłu, jest masa miejsca. Wsiadam bez problemu. Miejsca, to, to było ustawienie moje fotela. Zagłóweczek podnoszę. Gdybym chciał powiększyć sobie bagażnik, odjeżdżam do przodu. Dalej mam miejsce. Dalej jeszcze się mieszczę.
Ale nie jesteś niski.
A nie jestem niski. Nad głową mam cały czas, no jak mierząc się tak z siedem sześć centymetrów przy wzroście sto osiemdziesiąt. Tu jest taka linia ścięcia tego dachu, która troszeczkę może przeszkadzać w wysiadaniu. Yy, następna rzecz fajna to jest to, że mamy, poza tym, że jeździ fotel, nawet w takim ograniczonym na maksa, no słabo, trzeba by było podjechać do przodu, ale tutaj mamy też regulację kąta, czyli kąt do przewożenia gratów, bo raczej nie do jazdy.
Czyli, mo czyli może się złożyć jak scyzoryk.
Kąt taki do wytrzymania i jeszcze jeden podróżny taki całkiem, całkiem. Przesuwamy fotelik, hyc. Są dwa pasy z tyłu, więc nikt tutaj nie udaje, że jest to auto dla pięciu osób, chociaż pewnie pięć na siłę by się wbiło. Nie ma jakichś wielkich kieszeni, ale jest tutaj <laughs> taka kieszonka na butelkę.
Na flaszkę.
Tylko ta, no bardziej jest to na puszkę, ewentualnie na jakąś wąską buteleczkę. Japończycy są bardzo oszczędni i to, to jest przerażające, że na przykład z tyłu nie ma rączek. Gdybyś chciał sobie powisieć tak hyc, hyc, to nie ma tutaj żadnych rączek. Są zagłębienia, więc rozumiem, że w jakichś wersjach bogatych te rączki tutaj pod sufitem są. To jest jedna rzecz. Następna rzecz, której nie ma, która mnie bardzo denerwuje, nie ma żadnego oświetlenia z tyłu. Zrobiłem tuning, bo nawet nie było lampki w bagażniku. Tutaj zastosowałem lampeczkę.
Ratunku.
Którą można sobie oderwać, bo jest na rzepie. Nie odrywajmy jej. Oszczędność Japończyków jeszcze, jeszcze zauważam tutaj. Ta półeczka jest grubości, no, półtora, może dwa milimetry. Zaletą tej półki jest to, że nie waży, więc mamy Superleggera wersję. Ta Superleggera jest również w tych plastikach wszystkich bocznych, bo one też są raczej grubości,
Serwetki.
yy, można powiedzieć cienkości raczej niż grubości. Jeszcze jedna rzecz, która mówi o tym, że jest to bardzo lekki samochód, to są dywaniki. Tak cienkich i paździerzowych dywaników, czy no, na, trudno to nazwać dywanikiem, ale tej, tej podłogi, to ja nie widziałem, nawet w maluchu była lepsza. To, co, je, co jest tutaj, to jest, wygląda jak jakaś flizelinka. To jest tak cienkie, że gdyby nie było gumowych... Yy, czy co to jest to gumowe?
Dywaniki.
No, no niech będzie. Gumowych dywaników, gdyby nie było, to ta wykładzina poprzecinałaby się momentalnie od pięt. Są też pozytywy tego samochodu inne, poza tym, że łatwo wsiadać, jest wysoki, to jest prześwit. To jest prześwit statyczny. Zawsze to gadanie o prześwicie to nie ma sensu, bo wsiądą dwie osoby, będzie inny prześwit, wsiądą cztery, będą i będzie inny prześwit. Ale jakby nie było, ten samochód jest naprawdę wysoko zawieszony, dzięki czemu krawężniczki
Są niegroźne.
są niegroźne. On wjeżdża na te wszystkie krawężniki, ani razu się nie zawiesiłem na niczym. Przechodzi przez to. Jest, jest naprawdę dzielny. Teraz takie drobne rzeczy, yy, drobne wstawki stylistyczne. Rzućmy oczkiem. Taka drobna wstaweczka stylistyczna, które, yy, którą mają wszystkie Suzuki, terenówki wszystkie Suzukowe, wszystkie Witarki i ten tutaj, jak on się Ignis, ma to również. To ładnie wygląda, nie spełnia żadnej funkcji poza tym, że wygląda. Ta mordka z wielkimi oczkami i z takim zaciśniętym zębem, który tutaj jest z przodu. Ale co, ogólnie fajnie, nie fajnie?
O, ogólnie, bar, ogólnie, ogólnie bardzo fajnie.
Wiesz co, y, co mnie pozytywnie zaskoczyło, że stabilnie podczas dużego wiatru jechałem. Bałem się, że ten samochód będzie latał jak ktoś tam po pustym sklepie. On nie latał. Tutaj jest jeszcze kamera cofania.
Aż tak.
Kolorowa.
Wie pan, to się zdarza w samochodach ostatnio.
Ale, ale w takich, wydawałoby się tanich, małych, pan spojrzy tutaj, pokaże, jak to działa. Widziałeś to?
No, awantura.
No, lepsza kamera od tej, którą kręcimy film.
Czy to jest taka tradycja u pana Maćka, że jak pan zamyka drzwi albo tylną klapę, to trzeba tak przywalić jak w stodole?
Tak, bo to jest auto jak stodoła.
Taki duży?
Nie taki po prostu ekskluzywny.
Może pan wyjdzie?
Taki wysublimowany.
Może chce pan spacerkiem wrócić do domu stąd?
<laughs> Jedź pan.
Przez tory i przez las.
Jedź pan.
Tu jest mapa, ja panu pokażę, gdzie pan mieszka. O, tam kawałeczek jeszcze, nie? <laughs>